Cześć, z racji, że jako prace polowe w tym roku zakończone, nadszedł czas na wprowadzenie troszkę modyfikacji do traktora, a mianowicie zabrałem się za montaż turbosprężarki. No ale tak rozpoczynając, pierwszy etap to było przygotowanie spływu oleju z turbosprężarki, bo oryginalnie ciągnik nie posiadał, a że montuję turbosprężarkę do zwykłej dwunastki, także trzeba było to jakoś rozwiązać, a nie miał oryginalnej zaślepki, żeby oryginalnie poprowadzić spływ. Także przechodząc co dalej, przeglądając internet można znaleźć różne rzeczy, ludzie różnie zakładają odpływ. Jedni próbują zamiast sprężarki powietrza, inni wiercą tutaj króciec w tylnej części korpusu. Jednak ja postanowiłem, że będzie tak jak oryginał i spływ trafia w oryginalne miejsce, tak jak to jest prawidłowo w szesnastce. A więc zaczynając tak od początku, troszkę to się dłużej schodzi, bo trzeba zdemontować całą półramę boczną, żeby mieć dostęp, bo jednak ona zasłania nam dojście do wypustu tutaj w bloku. No i jest troszkę zabawy. Pierwszy etap to odkręcenie ciężarków, bo jak wiadomo, tutaj trochę ich jest nawieszane, to jest dosyć spory klocek, a tym bardziej nie można odkręcić bez tego. Tutaj cztery śruby trzymają od wewnętrznej strony i trzeba wysunąć dolne, ale nie dało się tego zrobić przez trzymanie górnych. No i to jako pierwsze to odkręcamy ciężarki, odkręcony ciężarek, odkręcamy te cztery śruby. Później tutaj od bocznej lagi idą śruby cztery od wspornika. Następnym krokiem jest tutaj przytrzymać sobie trochę kabinę. Odkręciłem tutaj te trzy śruby, które poduszkę trzymają. No i rama nam elegancko schodzi na bok. I już mamy wtedy dostęp do, do naszego miejsca docelowego, w którym prowadzimy dalsze czynności. No i jako tutaj pierwszy, już wcześniej sobie zakupiłem, miałem zakupioną rurkę oryginalną spływową. No i przystąpiłem do odznaczenia. Sobie zaznaczyłem, natrasowałem tutaj oryginalne otwory, jak powinny być. Tutaj przychodzi dwa gwinty na bokach w otworkach, to są gwinty osiem i na środku wtedy trzeba wywiercić centralny otwór. No i teraz jest troszkę takiej zabawy, bo to Troszkę trzeba uważać. Jako boczne to jeszcze i tak nie jest problem, bo boczne nie są otwory na wylot, tylko delikatnie około centymetra przewiercone. Także nie ma problemu, wiercimy tym wiertełkiem sześć i pół. Poprawione gwinty, przejechane gwintownikiem i już to mamy gotowe. No a troszkę dłużej się schodzi, żeby wywiercić ten centralny otwór. No ja nie chciałem, chciałem uniknąć tego, żeby ściągać miskę olejową, więc zrobiłem to tak, że spuściłem olej z silnika, naznaczyłem sobie tutaj otwór po środku, tak jak powinien być, pod rurkę. No i najpierw wiertełkiem, cienkim wiertłem szóstką, do takiego momentu już, żeby się nie przebić na wylot do środka. A jak już miałem to, tak wtedy kolejne wiertło, wtedy już pod wymiar taki jak powinno być, to jest chyba wiertło, jak się nie mylę, około osiemnastu milimetrów. Akurat takie miałem. I wtedy najpierw pomału, tak jak wolnym szło, tak delikatnie wiercone, aż do momentu, żeby praktycznie minimalnie zaczęło łapać, już cienka została ścianka do drugiej strony. Jak już było w tym momencie, wtedy za każdym razem na wiertło, na czułek tutaj wiertła ładnie obsmarowane tawotem, żeby po każdym i delikatnie wolnym obrotami wiertarki po przyłożeniu za każdym razem troszkę obrotów wyciągałem i obczyszczałem i wszystkie opiłki przyczepiały się tutaj do wiertła ładnie. Tam na końcu się potem zrobił taki ładny koreczek z tawotu, także nie puściło nic. No i tym sposobem udało się ograniczyć praktycznie do zera wpadnięcie wiórów do środka. Ale i tak jeszcze nawet jak po wywierceniu teraz, żeby jeszcze dodatkowo zostało przepłukane przez ten otwór wężykiem na dole zmywaczem, wypłukane na dole był odkręcony korek i wszystko do ładnie ściekło. Także praktycznie nie ma obaw, żeby tam cokolwiek w misie na dole zostało. A jeszcze tym bardziej tak mam olej spuszczony, jeszcze na chwilę trafi olej przed wymianą z powrotem ten co był, żeby jeszcze dodatkowo przepłukało gdzieś ten układ. Wszystko reszta gdzieś się tam wypłuka razem z olejem. I jeszcze dodatkowo przeczyści, jak przyjdzie czysty olej. Tak będzie już wszystko grało. Także już pierwszy, pierwszy etap mam za sobą. Rurkę mam tutaj już w gotowości. Rurka jest cała. Ładnie teraz wszystko to pasuje. Wszystko podoginane. Cała rurka siedzi. Zostałem przykręcić. No i teraz w dalszej części czekam na dostawę turbosprężarki, kolektora i będziemy działać dalej. Zobaczymy, jak to się dalej wszystko ułoży.